Nie wziąłem gwiazdek, zapomniałem. Makaronu. Ale to dobrze. Bo na ryż i na ciasto biorą tak delikatne albo w ogóle, a na białe robaki łudu. No. Łowił na, na, ten, na ten makaron i nic. A on na makaron to weźmie. Duży leszcz. Ale no, jeden na miesiąc. Jak dobrze pójdzie, nie? Przypadki zawsze rządzą na, na, na rybach. Założyłem białe, bo zapomniałem. No i już dwa są, nie?
Człowiek się uczy całe życie, kurde, i jeszcze trochę dłużej. A potem jak się chce jeszcze nauczyć, no to już jest, no kurde, no to potem się rodzi jako żaba na przykład. Albo jako, jako kaczka i go szczupak pier... <clears throat> Tego, no. Załapałem się jeszcze na te południowe brania, ale tylko na dwa leszcze. Niestety pół godziny mnie przetrzymało coś. No i miałbym może ze cztery pięć. Ale to i tak bardzo dobrze. Teraz trzeba czekać na popołudniowe wieczorne. No i super, bo mnie kręgosłup troszkę boli od tego skakania po tych skarpach. Właśnie tam. Tu jest ciężkie, tu są ciężkie warunki, bo te kamienie. Jedno miejsce na lądowanie ryb. Lądowanie. Bo nie wodowanie, lądowanie. Najfajniejsze przygody z leszczami to były zawsze za młodego. Bo wtedy się człowiek nie nastawiał na duże ryby, na leszcze, bo łowił na małych jeziorkach, stawach, stawach, nie? Się łowiło płotki i ten. Zawsze jakaś niespodzianka. Naj, najciekawsze branie leszcza, którego wyciągnąłem, miał trzydzieści osiem centymetrów, no trzy czwarte kilograma. Na takim stawie w Zabrzu łowiłem wieczorem płotki. Chciałem złowić karasia, rzuciłem na płytką wodę, taką sześćdziesiąt centymetrów, może tam było siedemdziesiąt. Tak mi się wydawało, może troszkę głębiej, bo nie łowiłem z gruntu, tylko z nadgruntu.
Już się robiło ciemno, miałem się zwijać i nagle żyłka zaczyna uciekać, coś się zacięło i szarpię tą wędką, szarpię. Zacinam leszcz. Wyciągnąłem leszcza, bardzo silny był. W życiu tam nie złowiłem leszcza i nie widziałem, żeby ktokolwiek wyciągnął. On tak szybko uciekał z tej siedemdziesięciocentymetrowej wody, jakby go coś goniło. I się zaciął. Na kulkę, bodajże ja wtedy łowiłem na serek topiony. Albo na jakieś ciasto. Robaczki, o robaczki było bardzo trudno. Także to pamiętam dokładnie, tą, tą przygodę. A tak poza tym z leszczami to jakichś takich wielkich przygód wspaniałych nie ma. No, na Brzany poszłem, na, pojechałem na Nysę Kłodzką we wrześniu. Zanęciłem sobie fajnie. trzy metry głębokości, bo Nysa Kłodzka jest dość głęboka w każdym miejscu. To było gdzieś za Opolem, dokładnie nie pamiętam miejscowości. Yy, no, nie przypomnę sobie. W każdym razie za Opolem jakieś trzydzieści kilometrów. Zanęciłem i po jakimś czasie było branie, pięknie się wygięła wędka. Ja już tu brzana będzie, nie? Super, kurde, bo, bo tam brzan mnóstwo jest. A tu leszcza wyciągam ponad półtora kilograma. Na czerwonego robaczka. O, coś, coś wzięło. Potem drugi wziął, ponad kilogram. Coś wzięło, ale chyba się nie zacięło. Zobaczymy. Jest tak zanęcone, że krąpie podejdą. A jak krąpie podejdą, to już jest masakra. Branie za braniem nie zatnął się, bo haczyk dałem większy. Leszcz się zacina momentalnie. A coś małego. Myślę, że to krąp. Bo dość daleko jest na czterech i pół, pięciu metrach prawie. Tam krasnopiórka nie zejdzie. Płotka? Hmm, nie sądzę. Chociaż płotka inaczej bierze. Teraz tylko bombka bardzo opadła na dół, czyli coś do, tam tą sprężynę tam trwa. Płotka dosyć energicznie bierze. To widać. No i znowu troszkę upadło. Aż tam jakiś mały krąpik musi. Albo wisi, albo się kręci. Nie sądzę, żeby to był lin za głęboko.
Nigdy nie wiadomo, może i nie. Zanęta jest typowo leszczowa, to nie myślę, żebym to mówił. Płotki też niechętnie wchodzą w tą zanętę. Płotki się bliżej brzegu trzymają, to, ale na spławik ani brania. Na kukurydzę nic nie było. Na białe robaczki. O, o, podnosi. Jest! Jest! Jest, albo lin właśnie. Wow! No ja mówię, takie śmieszne branie, to lin jest. Ja pierniczę. Lina mam. Mam lina, to muszę... Nie wiem, co to jest, na razie nie wiem. Albo duży leszcz, albo lin. Uuu. Nie, jednak leszcz. Lin to by uciekł już ze trzy razy. Leszcz, leszcz. Ale ładny. Uj, duża sztuka. A nikt pod, nie podchodzi do góry. Jest leszcz troszkę. No olbrzym nie jest, ale silny. Ponad kilogram. No z półtora kilograma. Nie, nie ma półtora. Ale przyjemne uczucie. Dałem większy haczyk, bo tu się naprawdę mogą olbrzymie ryby zdarzać. Naprawdę. I silny skurczybyk. Chyba się dobrze zaczął, ale jak brał tak na raty jakoś śmiesznie. To na robaczki, podskubywał sobie robaczki, o. To na tu. A! Koło kilograma. No to takich już miałem kilka. O. No nie cały kilo. Ale tutaj fajnie walczyli. Brawo. Dzielnie. Podobało mi się. Mm. Do siatki. I to dają buzi i do wody. No to ja też dałem buzi i do wody, nie? Co kurde. A teraz się będę zastanawiał, nie? Co z nim zrobić. O.
Film zaliczony, to jest ważne. Na robaczki biorą. Ja byłem pewny, że na makaron, na, na przynęty roślinne będą brały. A one teraz tylko na robaczki. Z tym, że to są raczej samce i małe samice, bo duże takie powyżej półtora kilo to by brały na makaron lepiej. Jutro sobie na makaron pójdę. Nie wiem, czy chcecie dalej oglądać, a niech się nagrywa. Może teraz weźmie dwukilowy. Widać tam coś? Widać. No to robaczka. A później zarzucę na... Ryż to jest im nieznana przynęta, ryż dmuchany, więc musi być do tego makaron albo coś innego. Ja ciasto założę potem. Po prostu zwykłe ciasto z zanęty. Będzie lepsze niż ryż. Ryż to ja zawsze dawałem taki duży, żeby się troszkę unosiła przynęta do góry, nie? To wtedy bardzo, bardzo dobrze widać i wabi. Na kukurydzę nie chcą lepsze brać. Próbowałem wielokrotnie, zawsze płoć brała. Albo lin. Znaczy nie mi, bo ja linów na kukurydzę nie łowię. Ja tylko na ciasto. Za każdym razem inne. <laughs> Ale takiego brania leszcza to naprawdę jest inne. Opuścił. Całkiem. Potem podciągnąłem, dałem do góry i cisza. Potem takie lekkie skubnięcie. No nic. Dlaczego? Powinny się zacinać od razu i tańczyć wtedy, nie? Tańczy bombka. Widać, tu mają inne zwyczaje. W tamtym roku brały o tej porze bardzo ostro. Normalnie pod kij, a potem na dół spadała bombka. Bo ja też zwykle łażę, nie? Nie siedzę przy kijach bez przerwy, bo to niezdrowe. Chodzę sobie. I teraz też nie byłem przy kiju. Ładnie, ładnie. A mi się marzy nie leszcz duży, tylko płoć. Ale płoć, nie płotka taka trzydzieści pięć, tylko taka płoć pięćdziesiąt.
Bliska rekordu Polski, bo tak rekordu Polski to ja nigdy w życiu nie pobiję. dwa kilo dwadzieścia deko. To jest nie do pobicia prosto. czterdzieści parę lat temu się zdarzyła jednemu gościowi. Się nazywa Szkarabek. Imię zapomniałem, ale przypomnę. Nie wiem, gdzie ją złowił. Mam zdjęcie. Coś potwornego. pięćdziesiąt sześć centymetrów. A waga większa od mojego największego leszcza. Płoteczka. I mnie się marzy tu na tym jeziorze pobić rekord, bo tu takie pływają. Ja jestem przekonany, że tu takie pływają. To jest tak skomplikowane jezioro, tak urozmaicone. A duża płoć jest mądra i się tak łatwo szczupakowi nie da. Krasnopiórki się dają szczupakowi, bo są u góry. Szczupak jest na dole, krasnopióra u góry, to go nie widzi. A płotka już tam wie, jak się ustawić, żeby, żeby jej krzywdy nie zrobić. Płotki biorą najczęściej z gruntu, te duże. Znaczy nie zawsze, a nie najczęściej. Takie powyżej trzydziestu centymetrów. A co? No to chlub ten spragniony dziób. Dobra, już trzy leszczyki mam, to teraz płoć. Ale proszę tą mamusię, tą babcię, tą babcię. I ta babcia już ma dość, wystarczy jej pływania też. Musi jakiś pożytek w niej być. Po co ma zdychać i karmić ryby, węgorze, raki? Moje koty nakarmi. Będzie ryba, zapalę. Nie będzie ryby, nie będę palił. Była ryba, była ryba. Kiedyś na Poraju wypaliłem dwie paczki papierosów. <laughs> Cholera jasna, brały jak głupie, złowiłem trzydzieści sześć sztuk. Ale ponad dobę. Także nie wyplułem płuc. Na świeżym powietrzu to tam można sobie dymić. Gdzie ja dałem, proszę Państwa, gdzie ja dałem, gdzie ja dałem? Aha. Mając tysiąc fargałów w domu, na rybach i w rowerze, ciężko coś znaleźć.
Szpargały? Nieładnie powiedziałem, nie? To są wszystko bardzo potrzebne rzeczy. Co, codziennie przydaje mi się od stu do dwustu rzeczy. Każda jest przydatna. Najmniejszy szczególik jest ważny. No ale na rybach, no to wiadomo. Ryba musi przyjść i brać. Płynąć, przepraszam. I brać. Nie zwierzę, nic nie pomoże. Ale wtedy wystarczy przeczekać. I przygotować się, a nie tak jak niektórzy mm, załamują ręce. Mm. Rzucić zanętę i czekać. Przyjdzie pora. Nie będą wiedzieli, co z tymi rybami robić. Wtedy trzeba postępować tak, jakby się łowiło po prostu jednego za drugim. Rzucać, przerzucać, zanęcać. Blisko, daleko, góra, dół. Wyczuje się. I w końcu przyjdą i już wiemy przynajmniej, w którym miejscu będą brały. Taki jeden z drugim siądą. Ja tak obserwuję czasami. Albo gdzie indziej. I tak siedzą chyba przez sześć godzin. Przecież ja bym nie stał normalnie. Po czymś takim. A stają tak, nie? Wiesz, chyba starzeję się, bo mnie wszystko łupie, kurwa. No to jasnej cholery, jakiemu krew nie krąży, to co... Ja się w ogóle dziwię, że on jeszcze żyje, nie? Ale się leszczysko wywaliło tam. Jezu, dwa razy większe od mojego. Dwa kilo miał. Pod samą powierzchnią. Ale potężny. Znaczy już przestał żerować. On się tam, one się w ten sposób spławiają, oczyszczają z pasożytów. To znaczy teraz będzie przerwa po prostu, bo zawsze była przerwa między czternastą a piętnastą, szesnastą. Później będą brały. Albo nie, ale raczej tak. Jak teraz wziął taki już prawie kilowy, to wieczorem raczej będą brały te trochę mniejsze. Tu przyszło stado troszkę większe. I takie stada nie pływają jeden za drugim niestety. Jak leszcz się spławia u góry, to nie mamy co, co dawać takiego gruntu, bo on w ogóle nie widzi tego. On, on tylko do góry idzie, spławia się, oczyszcza się, otrzepuje i na dół z powrotem. I nie bierze w tym momencie. On, on sobie odpoczywa gdzieś metr nad dnem. Patrzy, czy drapieżników gdzieś nie ma. Piluje, nie?
A wznawia żerowanie ten duży leszcz najczęściej dopiero w nocy. Dzień pożeruje troszkę, a potem wieczorem biorą te mniejsze i średnie. A w południe biorą wszystkie. I małe, i średnie, i duże. No ja troszkę za późno przyjechałem, bo mogłem mieć jeszcze ze trzy. Koty mnie cholera zatrzymały. Och, te koty. Kiedy one się nauczą, że kuźwa, żeby mieć ode mnie żarcie, to muszą mi dać spokój. Ja patrzę pod wannę, a tam pełno gówien. No to musiałem sprzątać, kurde, bo muchy zaczynały latać, nie? Pod wanną tam od ściany, ja cię. Ręką musiałem to wygrzebywać, potem polewałem wodą, szmatą z płynem, a potem chlusłem dziesięć litrów wody i wszystko fajnie spłynęło. No ale pół godziny opóźnienia było. Już ze trzy razy tak miałem, że miałem opóźnienie przez te koty. Za każdym razem problemy. Ale nie takie wielkie. Niestety muszę brać to teraz pod uwagę. Już wiem, na co jest stać. A jak leszcze nie biorą, może brać płoć. Ale nie ta największa, tylko takie do trzydziestu centymetrów. Dobra rzecz w łowieniu płoci to jest nie trzymać wędki tak jak jest, tylko co jakieś dziesięć minut podciągnąć pół metra. Po dnie. To jest tak zanęta kapitalnie lepiej niż każda zanęta. Tam zaraz przypływa, przypływa kilka sztuk od największej i parę takich mniejszych. I zawsze jakieś branie będzie, ale oczywiście jak tam są i biorą. Nie? Jak nie biorą, to też skubną. Ona jest płoć, to jest taka ciekawska ryba. Jak coś się rusza, to musi spróbować. To jest to samo co kot. Dokładnie. Niekoniecznie zje, ale dziabnąć, dziubnąć musi. Dlatego na płotki jest dobry malutki haczyk i bardzo malutki gwizd. Bardzo, czujnik tak zrobiony, żeby naprężona żyłka była. A ja czasami łowię nawet bez czujnika. Po prostu na naprężonej żyłce i ona się zatnie. A jak się nie zatnie od razu, to już się nie zatnie w ogóle. Leszcz znowu żeruje inaczej. Ona jak chwyci, to już nie puści. To już jest jego. Albo w ogóle nie żeruje, nie? Albo chwyta i... Ja nie wiem, ile mi się zdarzyło, jeżdżąc na leszcze, tylko na leszcze, pudeł. Jedno. Jak brały małe, to mi się zdarzały pudła. Jak brały takie od pół kila wzwyż, to nigdy. Pamiętam, chyba jedno pudło było. No jeden mi się y, urwał. Tak to je odhaczył się. To się zdarza, nie? Ja nie używam takich haków, tylko takie malutkie. Dziesiątka, ósemka naj, naj, najwięcej. No tutaj mam szóstkę akurat. Bo tutaj może wziąć naprawdę torpeda. Łopata, hercuwa.
Na Poraju jak łowiłem, to większej niż dwa, dwa dwadzieścia się nie zdarzało. Natomiast tu może wziąć taki pięć. Bez problemu. Może wziąć taki siedem. I tu będą pływały rekordy Polski. I płoci też. I na to samo. Mnie zabrakło czterdzieści siedem dekod do rekordu Polski. Przepraszam, pięćdziesiąt siedem. Nie było to w sumie, nie? Lin pięćdziesiąt siedem deko to też fajne, a mnie tyle brakło do rekordu Polski. Kurde. Hop, siup, hop, siup, hop. Jak jest mało brań, to będą albo coraz większe, albo już przerwa. A może wyłączę ten film, za długi będzie. Już nagrałem leszcza. Jak będzie, będę ciągnął herktówę, to włączę. Może jakoś dam radę. W ogóle nagrywa się coś tam?